Witajcie fani LEGO, z tej strony Kamil Trzoch, witam wszystkich fanów Nexo. A w tym odcinku zrecenzuję wam zestaw numer 70337 z serii Nexo Knights Ultimate Lance. Zacznijmy od odpowiedzenia co nieco o instrukcji, ponieważ tak się składa, że w serii Nexo Knights takie oto posiadają często całkiem ciekawe ciekawostki. Mamy tutaj m.in. informacje o grze mobilnej, poradnik jak skanować Nexomoce, chociaż ja i tak nie ogarniam, jak ten gra rozpoznaje prawdziwe od fałszywych. Czyli, że nie można zasłaniać, nie mogą być za blisko, za daleko, musi być odpowiedni kąt, nie może być za dużo światła lub za dużo ciemności. Dalej mamy informację o tym, gdzie możemy odnaleźć Nexomoce, serial Legoland, gadżety, katalogi, Lego Club, zestawy, książki, sklepy. Oczywiście nie są to wszystkie, bo także źródłem Nexomocy jest magazyn, karty. Może także kolega może Ci udostępnić swoją Nexomoc, ale to już schemat, jakiś, nie wiem, element gry, którego po prostu jeszcze nie ogarniam. A także w niektórych instrukcjach dają do zeskanowania moce, albo dają je na stronie Lego Club lub na stronie Nexo Knights. Dalej mamy spis zestawów Ultimate, spis zestawów z tego rzutu, informacje o stronie Nexo Knights, na której to jak widać jest sporo różnych fajnych rzeczy. Nie wiem tylko, co to jest te Lego TV oraz informacje Lego Club i Win, którego również nie ogarniam. Lance, podobnie jak inne rodzaje rycerzy Nexo Knights, idzie w dużej mierze w epickość, co widać tutaj na każdym kroku. Osobiście, gdy tylko zobaczyłem zapowiedź nowych zestawów, gdzie był Ultimate Lance i Ultimate Clay, postanowiłem, że muszę je mieć po to, żeby skompletować całą drużynę 5 rycerzy Ultimate. Obecnie jestem już niemal krok od osiągnięcia tego celu. Tak jak już mówiłem, Lance wygląda wprost obłędnie. Jest tu masa rzeczy, o których mógłbym debatować godzinami. Najpierw jednak zwrócę uwagę na kolor, czyli biel oraz także przezroczystość, czy jak to woli, przezroczysta biel. Warto tutaj dodać, że biały jest kolorem, który posiada bardzo, bardzo duży potencjał według mnie. Tyle, że po prostu traci co nieco przez ogólne rozpowszechnienie. Teraz, gdy widzę rycerzy w innych kolorach, chociażby z niebieskim, czy przezroczystym niebieskim, to zdaję sobie sprawę, że w takich przypadkach to taki biały to ja lubię po prostu.
Sama postać posiada hełm rodem z City, uśmiechniętą twarzyczkę, a także uśmiechniętą z przymkniętym okiem, przyłbicę przezroczystą, która niezwykle mi się podoba, a także przezroczystą zbroję, z której widać wyraźnie hełm naszej postaci. Tak jak Clay był wyposażony w wielkie wirujące ostrza, Macy w wielką giwerę, a Aaron w działka, to ten oto Lance jest wyposażony w wielkie skrzydła, które nadają niezwykłego dynamizmu i podoba mi się ich ukośny kształt. Postać posiada oczywiście tarczę, na której mamy Nexo moc, a oczywiście skrzydła i te inne gadżety są jakoś z nią powiązane, gdyż te oto elementy są jej wizualizacją. Oczywiście naszą Nexo moc możemy wczepić w tarczę. Bronią naszej postaci jest lansa. Podoba mi się to, jak są w taki zestaw Ultimate bronie naszych postaci po prostu podniesione do maksimum. W tym przypadku mamy tutaj niezwykle długą broń technologiczną, ulepszoną mocą Nexa, a w dodatku wykorzystano tutaj diamenty, co jest według mnie i wiedziałem o tym od początku, gdy tylko zobaczyłem ten zestaw, iż idealnie tutaj nawiązano do naszej postaci, która to jest fabularnie bogata i tak dalej, więc diament symbolem bogactwa i luksusu jak najbardziej jest i tym bardziej pasuje tutaj, więc widzę tutaj niezwykłą wręcz dwuznaczność. Skończmy na chwilę temat znalezionego przeze mnie nawiązania, a skupmy się teraz o tym, co nasz minifig ma pod zbroją. Czyli, jak już mówiłem, ulepszone technologicznie pancerze. Wszystko to na białym tle i uważam, że wygląda to świetnie. Także nadruk z tyłu. Nasza zbroja, co ciekawe, nie zasłania go całkowicie, co według mnie daje tutaj ciekawy efekt i muszę przyznać, że w LEGO czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Zachwycam się nad kolorystyką, uzbrojeniem i ogólnie tym całym majestatem tej wersji, tej postaci. Jednak posiada ona jeszcze inne tryby powiązane z innymi nexomocami oraz innymi elementami. Sama podstawka to zwykła podstawka, dodatkowo posiada dwie nexomoce, morski smok oraz coś, czego nie znam. W pierwszym mamy tutaj niezły, ale niezbyt, że tak powiem, rewelacyjną broń. Ciekawe, ten element lodu czy wody jest żywcem wzięty z Lego Chimy, gdzie to pełnił element Chi. Tutaj zaś dostajemy pudełko, gdzie znajdziemy zapasowe naboje.
Kolejne to dwa działka, które to, no cóż, są przeciętne, ale no nie jest źle, ale no cóż, szału nie ma. Zobaczmy teraz, jak wygląda nasza postać w dwóch innych trybach. Tak wygląda Lance przy użyciu mocy Morski Smok. Jej wizualizację widzicie tutaj w postaci broni, która niestety niezbyt chce tutaj współpracować, jako iż, no cóż, słabo tutaj starczyło miejsca. W tym właśnie trybie w instrukcji pisze, że trzeba to ustawić dokładnie tak, czyli widać tutaj, że te skrzydła oprócz środka transportu pełnią także funkcję broni, a to najprawdopodobniej ma imitować działka. Ich potencjał zostaje jednak wykorzystany dopiero w trzecim trybie, mocy której nie znam. Tym razem mamy tutaj do czynienia ze zwykłą lansą. Czy ona jest niezwykła? Jest niezwykła. Chodzi mi tutaj po prostu o to, iż pozostaje tutaj jego standardowa broń w tym zestawie. Za to skrzydła dostają specjalne, jakby to nazwać, dopalacze, co może sugerować, iż ta tarcza, mimo że sugeruje, iż jest to jakaś czysta ofensywa, to najprawdopodobniej służy do jakiegoś napędzenia naszej postaci. Reasumując, Ultimate Clade to zestaw, znaczy <laughs> Lance mi się pomyliło, to zestaw, o których można się wypowiadać w samych superlatywach. Tak zresztą jak i w przypadku innych zestawów Ultimate, gdzie to mamy figurki rycerzy, gdyż w tym przypadku nic po prostu nie ustępuje. A poziom jest wręcz niezwykły. Można się zachwycać po prostu godzinami. Oczywiście nadal mamy parę wad, jak chociażby o te coś, ale mamy dzięki temu, ale mamy za to wykorzystanie potencjału bieli, a i także nawiązanie w postaci kryształów. Idealnie dobrane, nie dość, że ukazuje, iż nasza postać to bogacz, to jeszcze w dodatku świetnie się tutaj spisuje jako element będący częścią broni, przezroczystą częścią broni. To na razie zestaw jest kompletnym must have'em. Dziwię się, że dopiero teraz go otworzyłem, ponieważ kupiłem jego oraz Ultimate Axla długi czas przedtem. Wytrzymajcie się póki co. Działanie Nexo Mocy być może wam pokażę w następnym moim let's playu z gry Merlok 2.0. Trzymajcie się. Cześć!